Cześć, jestem właśnie na saunie. Będę tutaj się pocić przez kolejne 15 minut, potem wyjdę na zewnątrz, spłukam się lodowatą wodą, odpocznę, napiję się wody, bo to jest bardzo ważne przy korzystaniu z sauny. Wrócę tutaj i znowu posiedzę jakieś 15 minut. I tak kilkakrotnie, myślę, że około 3 takich sesji sobie zrobię. Chciałam Wam powiedzieć, jak ważne jest regenerowanie się po treningu, dlaczego warto korzystać z sauny. Pamiętajcie jednak, żeby nie korzystać z sauny w dni treningowe, zaraz po treningu, ponieważ przy wysiłku fizycznym przyspiesza akcja naszego serca, mamy szybsze tętno, a taki sam efekt daje nam sauna. Dlatego jeżeli zaraz po treningu wejdziemy na saunę, no to nie mamy czasu na odpoczynek, tylko to tętno cały czas jest przyspieszone, serce cały czas pracuje na większych obrotach. Dlatego warto właśnie korzystać z tego dobrodziejstwa właśnie w dni bez treningów. Poza tym, zapewne doskonale o tym wiecie, jeżeli jesteście na bieżąco ze sportem i z treningami, że podczas treningu nasze mięśnie doznają tak zwanych mikrourazów i później regenerują się, przez to wzrasta masa mięśniowa i nasza sylwetka się poprawia, staje się bardziej wysportowana. A korzystanie z sauny, które wiąże się z wysoką temperaturą, której poddawane jest nasze ciało, nie wpływa korzystnie na to, aby te mikrourazy się zagoiły, więc możemy przez to dłużej dochodzić do siebie. Dlatego właśnie zalecane jest korzystanie z sauny w dni nietreningowe, nie bezpośrednio po treningu. Sauna pozwala nam na to, aby zregenerować nasze ciało, aby dać mięśniom odpocząć, oczyszcza nasze ciało z toksyn i pozwala nam się zahartować. Takie drastyczne zmiany temperatury bardzo dobrze wpływają na nasz organizm. Dzięki temu możemy się uodpornić na wszelkie choroby, jakieś przeziębienia. A jak wiadomo, gdy jesteśmy aktywni i trenujemy dużo, nie chcemy być przykuci do łóżka na parę dni z jakimś katarem, bólem głowy, bólem gardła czy grypą. Dlatego warto jest, myślę, korzystać regularnie z sauny. <laughs> Myślę, że warto przeznaczyć... No weź! <laughs> Myślę, że warto raz na jakiś czas... <laughs> No przestań mnie rozpraszać! Dlatego myślę, że warto jest przeznaczyć jeden dzień w tygodniu, czy nawet w miesiącu na to, aby przejść się na saunę. Wiele siłowni i fitness klubów oferuje takie usługi, dlatego dowiedzcie się i naprawdę skorzystajcie z tego.
Robi się coraz bardziej gorąco. Trzeba będzie jeszcze trochę dolać do pieca. To jest taki specjalny piec z gorącymi kamieniami, na który można wylać troszeczkę wody. Wtedy temperatura tak naprawdę się obniża, ale odczuwalna temperatura jest wyższa przez tę wilgoć, która unosi się w powietrzu. Więc ja zaraz sobie doleję trochę wody, żeby się spocić. Lubię to uczucie, kiedy pot ze mnie spływa. Wtedy jakby mam wrażenie, że też wytapia się ze mnie to całe zło. Czuję się jak nowonarodzona po takiej saunie, więc polecam, skorzystajcie. Na pewno pomoże Wam to w regeneracji. Sprawi, że będziecie mieli lepsze samopoczucie. No dobra, czas dolać do tego pieca. Niech będzie piekło. Aaaa, parzy. Dobra, czas uciekać z tego piekła. To cześć, pa.